Marek i Natalia dostali wezwanie do napadu na konwój pod biurem firmy deweloperskiej, który miał przewieźć pieniądze do banku. Ze wstępnych ustaleń wynika, iż napastników było dwóch i byli ubrani w białe kombinezony. Z nagrania z monitoringu wynika, że mieli broń, natomiast jej nie użyli, a ochroniarza obezwładnili paralizatorem. Wkrótce patrol szósty dostaje kolejne wezwanie, prawdopodobnie powiązane ze sprawą, gdyż jakiś mężczyzna wyłowił z rzeki broń. Korwiccy muszą sprawdzić ten trop. Kiedy już są na miejscu, mężczyzna odwołuje wszystko wraz z kolegą. Natomiast Natalia bierze ich podstępem i udaje jej się przechwycić broń, która prawdopodobnie pochodzi z napadu. Patrol szósty oddaje ją technikowi. Filip wysyła ją do labu, ale też ma kilka interesujących faktów z miejsca napadu. Okazuje się, że broń, którą oddali Filipowi, jest legalnie zarejestrowana. Właścicielka ma pozwolenie na broń do celów kolekcjonerskich i w dodatku ma jeszcze kilka innych sztuk broni. Marek i Natalia dostają adres właścicielki i jadą do niej. Podczas rozmowy z nią dowiadują się, że broń została skradziona. Marek i Natalia mają dziś plany. W końcu wspólnie mają spędzić czas. Marek cieszy się, że w końcu choć na chwilę nacieszy się żoną. Niestety jego szczęście nie trwa długo, gdyż jego ukochana dostaje telefon od Olgi. Korwicka rezygnuje ze wspólnego wieczoru, ponieważ kolejny raz musi pomóc koleżance. Marek jest załamany, ma tego wszystkiego serdecznie dość. Cóż, takim zachowaniem Natalia tylko rani, a nawet mogę skusić się o stwierdzenie, że łamie serce Markowi, umawia się z nim na wieczór, a po telefonie od Olgi wszystko ulega zmianie o 180 stopni. Nie wiem, co Olga ma w sobie, natomiast w mojej ocenie Natalia zachowuje się jak narkoman na głodzie, jest uzależniona od niej. Nie zdziwię się, jeśli rzeczywiście, jak pisała Lena w komentarzach pod ostatnim filmem o nich, że to wszystko jedna wielka ustawka pod artykuł. Wzięła ją do domu, co przewidziałem pisząc film w sobotę lub w piątek, a de facto nawet jej nie zna, nie wie, co może zrobić, a czego nie. Uważam, że Natalia powinna trochę przystopować z tą pomocą, ponieważ może źle na tym wyjść, czyli zostanie bez rodziny, a Olga się na nią wypnie. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy na miejscu Marka wybaczyłbyś Natalii?